Witam Was, wagi, serdecznie. Witam Was na moim kanale Kasia Tarot. To będzie <clears throat> czytanie miłosne, czytanie tygodniowe dla wag. Zobaczymy, co nam karty chcą powiedzieć. A jeżeli jesteście zainteresowani czytaniami prywatnymi, zapraszam Was na moją stronę www.kasiatarot.com. A jeżeli tylko tak jesteście zainteresowani, to zapraszam Was w każdą niedzielę na mojego live'a. Godzina 5 czasu angielskiego i godzina 6 wieczorem czasu polskiego. Na live'ie możecie zadać pytania. Nie ma gwarancji, że odpowiem Wam na te pytania, ale zawsze możecie sprawdzić, zawsze możecie wpaść na mojego live'a i zadać pytanie. Możliwe, że Wam odpowiem. Zajrzę w karty, co karty chcą Wam powiedzieć. Także zapraszam Was na live w każdą niedzielę albo na moją stronę, jeżeli chcecie zabukować czytanie prywatne. Dobra, wagi, słuchajcie, przechodzimy do czytania miłosnego na najbliższy tydzień. Co tutaj się może wydarzyć w naszym życiu miłosnym dla wag na najbliższy tydzień? Dzisiaj jest 10 października. Także zobaczmy na najbliższy tydzień dla wag sprawy miłosne, co karty chcą nam powiedzieć. Śmierć. Słuchajcie, wagi, będziecie kończyć coś. Tu będzie jakaś wielka, wielka transformacja. Niektóre wagi mogą zadawać się ze skorpionami, ale tu będzie kończenie jakiegoś cyklu. Tu będzie kończenie z czymś. Tu będzie potrzebna bardzo zmiana, duża zmiana idzie w waszym kierunku, jeżeli chodzi o wasze sprawy miłosne, o wasze życie miłosne. A zobaczmy, co reszta kart chce powiedzieć. Dlaczego mamy tutaj śmierć? Co to jest tutaj za zmiana? Co to jest za transformacja? Mamy królową buław. Patrzcie. Dwa razy jest śmierć. I trochę ludzi jest też. Dwa razy śmierć, wagi. Tutaj coś dużego się wydarzy. Słuchajcie, wagi. <clears throat> Także zaczynamy od karty ogólnej śmierci.
Słuchajcie, <clears throat> to będzie ogólna wasza energia tygodniowa w sprawach miłosnych, śmierć. Także co, wagi? <clears throat> Będziecie zamykać jakiś pewien etap w swoim życiu miłosnym, albo tu dojdzie do bardzo dużej zmiany. W miłości karta śmierci często zapowiada taką potrzebę przekształcania relacji, jeżeli jesteście w takowej. Może to być moment, kiedy coś, co blokowało wasz rozwój w związku, zostanie uwolnione, umożliwiając zmianę. Dla singli karta może wskazywać na uwolnienie się od starych, emocjonalnych więzów albo jakichś nawyków, które już wam nie służą. Niektóre z was, wagi, singielki, przestaniecie myśleć o przeszłości, przestaniecie zastanawiać się nad tym, co było i tak jakbyście chciały zakończyć już ten etap. Koniec z tym. Już nie powracam do przeszłości, trzeba z tym zakończyć, idę dalej. Królowa Buław to jest ta królowa pewna siebie, pełna pasji, to jest królowa gotowa do działania. I jeżeli chodzi o śmierć, może oznaczać, że tutaj będzie chęć, wasza chęć wprowadzenia zmian z energią i z determinacją. Królowa Buław w miłości często wyraża takie silne uczucia, ale jednocześnie takie dążenie do wolności emocjonalnej. Możliwe, że wagi będziecie musiały podjąć odważne decyzje, pokazując swoją siłę, swoją determinację, aby osiągnąć to, co jest dla Was naprawdę ważne w tym tygodniu. Drugi raz pojawia się śmierć. To jest bardzo mocne wskazanie na dużą transformację, może w dwóch aspektach. Najpierw taką ogólną potrzebę zmiany, a następnie wewnętrzne zakończenie czegoś na poziomie emocjonalnym, na poziomie mentalnym. I dla niektórych wag może to oznaczać zakończenie relacji, która nie przynosi już satysfakcji. Podczas gdy na przykład dla innych wag będzie to czas głębokiej przemiany wewnątrz istniejącej relacji. Także dwie opcje, albo będziecie kończyć z jakąś relacją, albo tu nastąpią głębokie zmiany wewnątrz istniejącej relacji. No i mamy umiarkowanie. Umiarkowanie jest zaraz obok tutaj tych kart śmierci. I to umiarkowanie przynosi energię harmonii, równowagi. I po tych transformacjach, jakie przyniosła ta śmierć, zobaczcie, dookoła jest tutaj śmierć i umiarkowanie. Śmierć tak jak gdyby miała przynieść Wam spokój wewnętrzny. Umiarkowanie to jest taka karta, która przypomina o potrzebie łagodzenia napięć i szukania kompromisu. W relacji, waszej relacji może oznaczać czas pojednania, znalezienie złotego środka albo podejmowanie wspólnych decyzji z uwzględnieniem potrzeb obu stron.
Ta karta również wskazuje na czas uzdrowienia po burzliwych emocjach. Także tu jest uzdrowienie, tu jest spokój, tu przyjdzie spokój wewnętrzny po tej zmianie, po tej śmierci. Słuchajcie, do tego mamy Króla Mieczy. Król Mieczy to może być ta wasza osoba, ale Król Mieczy to ogólnie takie chłodne podejście do miłości. Także patrząc na resztę tych kart, Król Mieczy może sugerować, że warto podejść teraz do sytuacji z dystansem, z analizą, a nie tylko z emocjami. Może to być czas na uczciwe rozmowy, na przeanalizowanie sytuacji z logicznego punktu widzenia, nawet jeśli to są trudne, trudne, emocjonalne sytuacje. Król Mieczy mówi również o konieczności zachowywania klarowności i bycia takim stanowczym. Na samym końcu mamy Królową Pucharów. I Królowa Pucharów to jest taka karta empatii, to jest karta troski, to jest karta głębokiego zrozumienia emocji. I jest ona jak gdyby przeciwwagą tego Króla Mieczy, bo ona przypomina o wartości miłości, ona przypomina o tym wsparciu emocjonalnym, jak ważne jest w naszym życiu. Po tych trudnych rozmowach, jakie mogą się odbyć za sprawą Króla Mieczy, Królowa Pucharów sugeruje ten łagodniejszy, taki bardziej czuły ton. I dla wagi może to oznaczać, że pomimo zmian, pomimo tych tutaj wyzwań, możliwe będzie osiągnięcie takiego głębszego zrozumienia i bliskości z tą naszą osobą, albo zrozumienie tego, czego tak naprawdę oczekujemy od miłości. Także ten nadchodzący tydzień wagi będzie zapowiadał się jako czas takiej głębokiej zmiany w miłości. Rozpoczyna się uwolnienie od przeszłości i duże wprowadzanie zmian, gdzie kluczowe tutaj będzie podjęcie działań z pewnością siebie. Po przejściu tej fazy przemiany przyjdzie moment wyważenia i spokoju, prowadząc do szczerej analizy sytuacji i na końcu jest tutaj możliwość pogłębienia emocji, znalezienia ciepła w relacji. Dla wagi ten tydzień będzie bardzo znaczącym tygodniem. W kontekście, zwłaszcza w kontekście redefinicji relacji i osiągnięcia tak jak gdyby większej autentyczności w miłości ogólnie. Także takie ogólne karty wagi dla Was. A ja chciałam wagi zajrzeć również dla wag, które myślą o kimś. Zobaczmy, jakie są intencje Waszej osoby w stosunku do Was. O tej osobie, o której myślicie. To może być Wasz partner, to może być Wasz, nie wiem, chłopak, to może być ktoś, kim jesteście zainteresowani na co dzień, ale nie jesteście w związku, ktoś, kto Wam się podoba, albo ogólnie Wasz stały partner. Zobaczmy, jakie są tej osoby intencje w stosunku do Was. Skupcie się, pomyślcie o tej osobie i zobaczmy, jakie są intencje tej osoby w stosunku do Was, jeżeli chodzi o relacje miłosne, sprawy miłosne. Także zobaczmy, jakie są intencje tej osoby w stosunku do Was. Mamy rycerza denarów, mamy 5 mieczy, mamy kapłankę, mamy sprawiedliwość, to jest Wasza karta wagi i mamy 5 buław. Okej. Słuchajcie, wagi, ja nie wiem, w jakim ogólnie związku jesteście, ale dla mnie intencje tej osoby w stosunku do Was nie są jasne. I zaraz Wam powiem dlaczego. Zaczniemy od tego rycerza denarów. To jest bardzo fajna karta. Możliwe, że ta osoba chce działać wobec Was w sposób przewidywalny, zaufany. Ta osoba jest gotowa poświęcić czas, żeby zbudować coś trwałego. Chociaż może sprawiać czasami wrażenie osoby bardzo powolnej albo za bardzo ostrożnej. Intencje tej osoby są bardziej pragmatyczne, aniżeli jakieś uczuciowe, emocjonalne. Ta osoba chce jak gdyby stabilności, ta osoba chce bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o związek z Wami. Nie wiem. Następnie, słuchajcie, mamy 5 mieczy. I to nie jest ciekawa karta. Karta ta sygnalizuje taką możliwość konfliktu, napięcia, poczucia przegranej. Może ta osoba ma naprawdę bardzo dużo kompleksów. Albo w intencjach tej osoby występuje pewien taki element defensywności albo chęć wyjścia na swoje, nawet kosztem jakiegoś kompromisu. Także jest szansa, że ta osoba obawia się porażki albo utraty twarzy, co może prowadzić do takich działań ochronnych, a czasami nawet manipulacyjnych, aby po prostu utrzymać tą kontrolę nad sytuacją. Także intencje mogą być trochę skonfliktowane, a ich motywacje w stosunku do Was mogą nie być w pełni klarowne. Do tego mamy kapłankę i kapłanka to jest taka tajemnicza karta, dlatego ja do końca nawet Wam nie powiem, może nawet ta osoba sama nawet nie wie, jakie ma intencje w stosunku do Was. Bo kapłanka to takie skrywane uczucia, to skrywane intencje, które mogą nie być od razu widoczne. Ta karta symbolizuje intuicję, tajemnicę, introspekcję. I możliwe, że ta osoba jest bardzo zamknięta w sobie i nie ujawnia swoich prawdziwych zamiarów w stosunku do Was, ani żadnych emocji wobec Was. Być może są rzeczy, o których ta osoba naprawdę nie chce rozmawiać i dlatego jej intencje mogą wydawać się bardzo trudne do rozszyfrowania. Kapłanka wskazuje na potrzeby cierpliwości i ta osoba może próbować zrozumieć swoje własne uczucia, zanim je wyrazi.
Do tego mamy sprawiedliwość. I sprawiedliwość to jest ta karta, która to jest ta chęć bycia fair. To jest ta chęć dążenia do równowagi. I karta sprawiedliwości mówi o tym, że osoba ma jak gdyby intencje przemyślane i chce postępować zgodnie z zasadami i uczciwością. Może ta osoba przeprowadza jak gdyby wewnętrzny rachunek sumienia, próbuje zrozumieć, co jest sprawiedliwe zarówno dla Was, jak i dla siebie. Tu może być jakaś nierozwiązana kwestia i ta osoba może chce uporządkować sprawy, dążąc do harmonii, dążąc do uczciwości i tak dalej. Ale znowu mamy tutaj 5 buław. Jeżeli chodzi o intencje, tu może być jakaś rywalizacja, tu będą jakieś wyzwania, tu jest jakaś energia konfrontacyjna. Może sugerować, że w tej osobie jest jakaś wewnętrzna sprzeczność, a intencje nie są całkowicie ustabilizowane. Być może, że ta osoba czuje, że coś musi udowodnić w waszej relacji i to może wywoływać jakieś małe spory albo jakieś napięcia. Ta osoba może, tutaj może być jakaś wewnętrzna walka, gdzie nie do końca ta osoba nawet nie wie, czego ona chce, waha się w stosunku do was. Ta osoba wydaje się mieć intencje mieszane. Nie do końca one są jasne. Może nawet dla tej osoby nawet nie są jasne, co oni tak naprawdę chcą z wami. Z jednej strony ta osoba chce stabilność, uczciwość, ale tutaj są pewne obawy, pewne sprzeczności. Kapłanka sugeruje, że nie wszystkie intencje są jeszcze uświadomione albo wyrażone. Ta osoba może nadal analizować swoje uczucia w stosunku do was, zastanawiać się, co dalej. Możliwe, że do pełnej klarowności będzie potrzebna otwarta komunikacja, żeby wyeliminować nieporozumienia i wypracować jakąś równowagę pomiędzy wami. Także dla mnie to są bardzo niejasne emocje, ta osoba sama, mi się wydaje, do końca ona nie wie, czego ona chce. Dobra, wagi. Nieciekawie, nieciekawie, te osoby jakieś dziwne są dookoła, nikt nie wie, czego chce. No ale dobra. Zobaczmy, jaka jest porada dla wag, jeżeli chodzi o sprawy miłosne. Jaka jest porada dla wag, jeżeli chodzi o sprawy miłosne na najbliższy tydzień. Wy tak jak wy możecie, powiem wam tak, że wy możecie, tu będzie koniec, tu będzie śmierć. Dwa razy dla was wyszła śmierć. Mi się wydaje, że wy macie już dosyć niejasności wagi. I z tym trzeba będzie zakończyć. Jeżeli jesteście z taką osobą, nie wiecie, na czym stoicie, to wy chyba zaczniecie tupać nogami i po prostu zakończycie to i powiecie, słuchaj, koniec, albo wóz, albo przewóz, co dalej robimy, bo ja nie wiem, na czym stoję. Ta osoba też dalej nie wie, na czym stoi. Dobra, ale wagi, zobaczmy, jaka jest tutaj porada dla was, jeżeli chodzi o sprawy miłosne na najbliższy tydzień.
Będzie trzeba podjąć ważną decyzję. Wagi. Mamy sąd. Trzeba będzie popatrzeć w przeszłość i podjąć decyzję. Ważną decyzję. Już czas. Czas na podjęcie decyzji, co dalej robimy. Słuchajcie, wagi, także taka porada. <clears throat> Mamy kartę sąd. I karta sąd. Będziecie musiały wagi dokonać jakiegoś ważnego wyboru lub przeanalizować jakieś swoje relacje z większej perspektywy. Następny tydzień to będzie taki moment, w którym powinniście zastanowić się, co naprawdę jest dla Was ważne, wartościowe w miłości, jakie lekcje wyniosłyście wagi z dotychczasowych doświadczeń. Sąd ogólnie zachęca do wybaczania i do uwalniania się od przeszłości, aby móc wejść w przyszłość bez obciążeń. Słuchajcie, mamy królową denarów. <clears throat> Warto będzie się skupić w następnym tygodniu na budowaniu stabilności, bezpieczeństwu, skupieniu się troszeczkę na sprawach bardziej materialnych, przyziemnych, okazywać troskę, wsparcie zarówno sobie, jak i partnerowi. Królowa denarów przypomina o dbałości, o takie małe gesty, o codzienne przyjemności, bo te codzienne przyjemności wzmacniają więzi. Jeśli jesteście w związku, może to być czas, aby pokazać swoją lojalność, swoją czułość w praktyczny sposób. Do tego królowa buław. No i królowa buław mówi o tym, ogólnie to jest energia pasji, to jest energia odwagi i królowa w tym kontekście doradza, aby być pewną siebie i nie bać się wyrażać swoich potrzeb, swoich emocji. Może wskazywać na to, że warto przyjąć aktywną rolę, otwarcie mówić o swoich uczuciach, działać z determinacją. Królowa buław w połączeniu z królową denarów tworzy harmonię między pasją a stabilnością. I pokazuje, że możecie osiągnąć równowagę pomiędzy siłą i łagodnością. Do tego mamy papieża, także tu będzie decyzja na temat związku. Ale papież podkreśla wagę wartości i zasad w związku. Może to oznaczać, że wasze intencje, wasze działania powinny opierać się na wzajemnym szacunku i głębszym zrozumieniu. Papież sugeruje również otwartość na porady albo na spojrzenie z perspektywy tradycji, doświadczeń. Być może warto poszukać wsparcia u bliskich albo ogólnie przyjrzeć się wagi na swoje podejście do relacji.
Mamy do tego 10 pucharów i to jest karta emocjonalnego spełnienia, harmonii. I to jest przypomnienie również dla Was, wagi, że szczęście, że satysfakcja w miłości są możliwe. Także warto dążyć do tej pełni szczęścia, czerpać radość z bycia razem, doceniać to, co już osiągnęłyście, wagi, w relacji. Ta karta również pokazuje, że miłość oparta na wzajemnym wsparciu, na zrozumieniu może prowadzić po prostu do głębszego poczucia zadowolenia. I na samym końcu mamy wisielca, a wisielec radzi nam, żeby dać sobie czas na spojrzenie na tą relację z innej perspektywy i nie naciskać, nie przyspieszać żadnych wydarzeń. Ta karta często mówi o potrzebie takiego zatrzymania się, przemyślenia sytuacji bez pośpiechu. Może to być czas, żeby zaufać procesowi, pozwolić rzeczom rozwijać się naturalnie, bez wymuszania rozwiązań. Także jaka jest ogólnie porada na nadchodzący tydzień w sprawach miłosnych? Słuchajcie, wagi. Łączcie stabilność i bezpieczeństwo z waszą pasją i z waszą pewnością siebie. Dzięki tej karcie papież warto zwrócić uwagę na swoje wartości i na swoje zasady. 10 pucharów mówi o otwartości na szczęście i na radości w relacji. Wisielec natomiast podpowiada, że ta wasza cierpliwość i czas na refleksję tutaj są kluczem. Sąd ogólnie mówi o tym, że dokonanie ważnych wyborów może otworzyć wam drogę do nowego etapu w miłości, wolnego od przeszłości i etapu, który będzie pełen harmonii. Także taka ogólna porada. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne i to czytanie nie będzie rezonowało z każdą wagą, ale ogólna energia powinna. Także takie karty dla Was, wagi. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż te karty coś Wam rozjaśniły. Dajcie mi znać w komentarzach, a ja Was pozdrawiam serdecznie i życzę Wam wspaniałego, miłosnego tygodnia od dzisiaj <laughs> do następnej niedzieli. Buziaki, wagi, pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za oglądanie.